Ciemną stronę wyczuwam w tobie.
W finale The Acolyte jesteśmy świadkami tego, jak Jedi ukrywają przed Senatem prawdę o tym, kto naprawdę zabił rycerzy z Brendok oraz zmasakrował kolejnych na Khofar. I o ile taka zagrywka ze strony zakonu wydaje się grubym przegięciem, to nie jest to jednocześnie pierwszy raz, kiedy w tym uniwersum Jedi posuwają się do tak wątpliwych moralnie rozwiązań. Podobne sytuacje miały już miejsce chociażby w serialu Wojny Klonów, a także w książce DOOKU Stracony dla Jedi. I w tym materiale omówimy sobie właśnie, jak wszystkie te wydarzenia z akolity Clone Warsów, ale i wspomnianej książki łączą się ze sobą. No dobra, to zacznijmy od Wojen Klonów. Historia, jaką za chwilę przedstawię, ma miejsce w szóstym sezonie serialu, konkretnie w 10. odcinku o tytule Zagubiony. W ostatnich miesiącach konfliktu pomiędzy Republiką a separatystami Jedi odnajdują zagubiony ponad 10 lat wcześniej statek Sifo Dyasa, rycerza Jedi, który w tajemnicy przed zakonem zamówił stworzenie armii klonów.
Master Sifo Dyas was killed almost 10 years ago.
I'm so sorry to hear that. But I'm sure he would have been proud of the army we've built for him.
Jako że zakon o istnieniu armii dowiaduje się dopiero dekadę po tym, jak Sifo Dyas zleca jej stworzenie i sam ginie niedługo później, Jedi nigdy nie poznają w pełni okoliczności, w jakich zamówiono stworzenie żołnierzy klonów, a przynajmniej do czasu wydarzeń ze wspomnianego odcinka. Bo gdy rycerze natrafiają na zaginiony statek Sifo Dyasa, okazuje się, że rozbił się on na zupełnie innej planecie niż ta, na której według relacji świadków zginąć miał Sifo. I ta nieścisłość naprowadza Jedi na trop sugerujący, że prawdziwe okoliczności śmierci twórcy armii klonów są inne niż dotąd sądzono. Zwłaszcza że w toku śledztwa zakon odkrywa, że Sifo Dyas podróżować miał wówczas z drugim, nieznanym z imienia Jedi, mimo że raporty wskazywały, że Sifo działał sam. Powtarza się więc tutaj motyw zakolity. Jedi podejrzewają, że za morderstwem Sifo Dyasa stać mógł drugi Jedi, że doszło tutaj zwyczajnie do zdrady. A co jeszcze ciekawsze, Yoda decyduje, by to śledztwo było wewnętrzną sprawą zakonu, więc ukrywa najważniejsze fakty przed kanclerzem. Wiecie, nie chcąc osłabiać wizerunku rycerzy. Brzmi znajomo, prawda? To samo przecież robi Vernestra, poszukując Mae.
And what is the nature of your investigation?
A Jedi matter it is, Chancellor. Add to your troubles. I would not.
That you are running a murder investigation without reporting it to the Senate.
I'm keeping this internal for the moment. I have the authority to take independent action if there's no larger threat.
Według podejrzeń Vernestry Mae jest szkolona przez byłego rycerza. I właśnie to jest powód, który sprawia, że mistrzyni Jedi tylko utwierdza się w przekonaniu, że ta sprawa nie może dojść do uszu Senatu. Ten nie może się dowiedzieć, że ktoś wyszkolony przez Jedi morduje innych rycerzy. Tak samo jak miało to miejsce w Wojnach Klonów, bo cała ta sytuacja osłabia pozycję Jedi i wzmacnia jednocześnie ich politycznych przeciwników. Zachowanie Vern przypomina zresztą nieprzypadkowo zachowanie Yody i Windu w Ataku Klonów.
I think it is time we inform the Senate that our ability to use the Force is diminished.
Only the Dark Lord of the Sith knows of our weakness. If informed the Senate is, multiply our adversaries will.
If it were to become public that a former Jedi killed one of our own,
Our political enemies could use it against us.
the High Council would be obliged to inform the Senate. A scandal like this would inspire fear and mistrust. We should handle this ourselves.
W tym odcinku Wojen Klonów poświęconym Sifo Dyasowi, Jedi za sprawą Anakina i Obi-Wana odkrywają w końcu, że tym drugim tajemniczym rycerzem podróżującym z Sifo był nie kto inny jak Dooku, wówczas pracujący już dla Sidiousa i Sithów. Ostatecznie to Dooku zlecił zamordowanie Sifo Dyasa syndykatowi Pajków, którzy dokonali tego nad księżycem Obadia. A następnie sam Dooku przetransportował ciało Jedi na planetę Felucia, gdzie zainscenizował jego śmierć tak, by zakon wierzył, że Sifo zginął podczas jednej z rutynowych misji. Celem Dooku było przejęcie w tajemnicy kontroli nad projektem stworzenia armii klonów, co umożliwiło Sithom umieszczenie rozkazu 66 w chipach inhibicyjnych żołnierzy i przygotowanie zawczasu tego finalnego kroku w ich zemście na Jedi. Zakon dowiaduje się jednak jedynie o tym, że Dooku i Sithowie odegrali po prostu jakąś rolę w stworzeniu armii, natomiast szczegóły wciąż pozostają dla nich zagadką. I tutaj zmierzamy do kolejnego podobieństwa pomiędzy Akolitą a wojnami klonów. Gdy Rada otrzymuje bowiem ostateczny raport od Anakina i Obi-Wana, Yoda podejmuje decyzję o ukryciu wszystkich nowo poznanych faktów zarówno przed Senatem, jak i samym kanclerzem.
Our enemy created an army for us.
If this was known, public confidence in the war effort, the Jedi, and the Republic would vanish.
Cover up this discovery. We must. No one, not even the Chancellor, may know.
Warto to podkreślić, jeśli to jeszcze nie wybrzmiało. Jedi literalnie zataili przed Republiką, że armia, która ma w domyśle chronić Republikę, została stworzona przez wrogów tejże Republiki.
Mając to na uwadze, a także fakt, że Yoda praktycznie samodzielnie podejmuje w Wojnach Klonów decyzję o okłamaniu Senatu, nie trudno wyobrazić sobie, że ten sam Yoda ponad 100 lat wcześniej był raczej wyrozumiały dla Vernestry, która, jak mniemam, w finale Akolity informuje go w końcu o tym, co zrobiła. Mianowicie, że obarczyła Sola winą za morderstwa Qimira i Mae, tak by Senat myślał, że sprawa została zamknięta. Co oczywiście nie stawia Jedi w oczach senatorów w najlepszym świetle, ale informacja, że były Jedi, bo pamiętajmy, że Vernestra nie wie, że Qimir jest Sithem, nie tylko doprowadził do śmierci kilkunastu rycerzy, ale i że zakon wciąż nie zdołał go złapać, stawiałaby zakon w jeszcze gorszej pozycji, jako takiej organizacji niekompetentnej i niepotrafiącej poradzić sobie z jednym ze swoich byłych członków. Vern zamierza mimo wszystko Qimira przecież odnaleźć i sprawę realnie zamknąć, więc tak jak mówiłem, Yoda raczej okazałby tam zrozumienie. Zwłaszcza, że to nie jedyna sytuacja, w której Yoda przymknął oko na podobne działanie wysoko postawionych w zakonie rycerzy. We wspomnianej wcześniej książce Dooku Stracony dla Jedi, której akcja dzieje się na przestrzeni kilkudziesięciu lat przed Mrocznym Widmem, poznajemy mistrzynię Yulę Braylon. W młodości, gdy kobieta pełniła rolę poszukiwaczki, a więc szukała w galaktyce dzieci czułych na moc, Yula w tajemnicy przed zakonem zaszła w ciążę i urodziła syna o imieniu Araf, którego zabrała następnie do zakonu. Jako że jej rolą było sprowadzanie do świątyni dzieci mających w przyszłości zostać Jedi, nie wzbudziło to niczyich podejrzeń. W ciągu kilkunastu kolejnych lat Braylon zyskała na znaczeniu w hierarchii zakonu i z czasem została członkiem Rady Jedi. Swoją pozycję wykorzystywała jednak czasem do chronienia swojego syna, który co prawda został rycerzem, ale daleko było mu do wzorcowego Jedi. Araf od nastoletnich lat miał problemy z hazardem, co nieraz narażało na szwank reputację nie tylko zakonu, ale i samej republiki. Jego długi doprowadziły m.in. do zerwania rozmów pokojowych pomiędzy dwoma gatunkami, którym groziła wojna domowa. Jako że Araf, chcąc spłacić swoje długi, okradł jednego z dyplomatów z cennej pieczęci, zwalając jednocześnie winę na drugą ze zwaśnionych stron, no to w ten sposób zantagonizował przeciwko sobie obu tych dyplomatów jeszcze mocniej i doprowadził do zerwania negocjacji. Nigdy nie doczekał się jednak za to poważnej kary, o co zadbała już Yula. Co więcej, mistrzyni przymykała oko na działania niektórych grup przestępczych, którym Araf był winien kredyty, w zamian za umorzenie długów syna. Kiedy Rada Jedi po wielu latach poznała w końcu prawdę, Yula została usunięta z Rady, ale nie z zakonu. Na dodatek Senat Republiki nigdy nie został poinformowany o działaniach ani Arafa, ani jego matki. Działaniach, które szkodziły przecież Republice i stawiały Jedi w złym świetle, co by nie mówić, dając do ręki amunicję przeciwnikom zakonu.
Ochrona instytucji, jaką jest zakon, zwłaszcza w erze prequeli, nie jest więc w sumie niczym nowym w kanonie Gwiezdnych Wojen. Jedi mają po prostu pewne odcienie szarości, mają wady, ale wciąż to ci dobrzy w tym ogólnym rozrachunku, bo żadna z omawianych tu postaci też nie działa jedynie po to, by chronić ową instytucję tylko dla samego faktu jej chronienia, tak? Vernestra kłamie, bo wierzy, że to odosobniony przypadek, który może jednak rzucić na Jedi tak duży cień, że zakonowi będzie trudniej wypełniać swoją misję. Sama chce przecież doprowadzić sprawę morderstw do końca i wymierzyć sprawiedliwość Qimirowi, więc nie zamierza zamiatać tej sprawy pod dywan. W Wojnach Klonów Yoda obawia się natomiast, że wyjawienie prawdy o powstaniu armii doprowadzi w Republice do systemowego chaosu, który skończy się przegraniem wojny. Także on też kieruje się tutaj interesem nie tylko Jedi, ale i ogółu. Tak samo Rada, nie wydając Senatowi Yuli Braylon, chce po prostu chronić ją przed linczem, bo zdaje sobie sprawę, że choć mistrzyni popełniła duże błędy, to poza tym była wzorcową Jedi, która ocaliła w swojej karierze wiele niewinnych żyć i wciąż może ocalić kolejne. Rzecz jasna, każda z tych decyzji i geneza sprowadza się tak naprawdę do tego, że Jedi wierzą, że mają pewien monopol na moralność, że mogą podejmować takie decyzje ponad wszystkimi, bo są przekonani, że choć nie idealne, no to są to rozwiązania, z jakich na dłuższą metę skorzysta ogół. Aczkolwiek ta niebezpieczna filozofia obrazująca też pychę Jedi ostatecznie doprowadzi rycerzy do ich upadku i zwycięstwa Sithów. Swoją drogą polecam obejrzeć ten odcinek szóstego sezonu Wojen Klonów, o którym była mowa w tym materiale. I to nawet jeśli nie jesteście fanami animacji. Ten epizod fajnie wzbogaca po prostu historię z prequeli i szczerze powiedziawszy nie musicie też znać wcześniejszych wydarzeń z serialu, żeby skumać, o co chodzi. Kto wie, może wkręcicie się dzięki temu odcinkowi w Clone Warsy, jeśli do tej pory się to wam nie udało. A na koniec tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie. Jak podchodzicie do tego motywu z seriali i książek, tego motywu Jedi ukrywających przed Senatem niewygodne dla siebie fakty? Czy zgadzacie się z taką tezą, że to w gruncie rzeczy wzbogaca rycerzy z ery prequeli, no i też schyłkowej Wielkiej Republiki, bo pokazuje nam nie tylko ich bohaterskie wyczyny, ale też błędy będące zwyczajnie przedsmakiem tego, co doprowadzi do upadku zakonu w zemście Sithów. Na koniec chciałbym podziękować patronom kanału. Wasze wsparcie jest niezwykle ważne i za jego sprawą tworzenie nowych treści jest dla mnie zwyczajnie o wiele prostsze. Jeszcze raz wielkie dzięki za dołożenie przez Was cegiełki do powstania zarówno tego, jak i wielu innych materiałów. Jeśli podobał Ci się ten film, to oczywiście polecam zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, dzięki czemu nie ominiecie żaden kolejny materiał.
Do it!
Natomiast jeśli masz takie możliwości i ochotę, to zachęcam do wsparcia Wściekłych Wąsów na platformie Patronite.
Bycie patronem nie tylko pomaga rozwijać kanał, ale gwarantuje też różne bonusy. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego wideo. A na teraz to byłoby w sumie tyle. Trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.